Kochani, witam serdecznie na drugim odcinku Żaru z nieba. Jeżeli chodzi o naszą pracę nad sobą, o naszą pracę nad naszą życiem wewnętrznym, naszą duchowością szeroko pojętą, to nic, absolutnie nic nie rujnuje nam naszego wzrostu jak złe intencje. Nawet nasze wady, jak uczy psychologia społeczna, oczywiście nie wszystkie, proszę się nie cieszyć, ale niektóre z naszych wad mogą nam zaskarbić sympatię. Szczególnie jeżeli towarzystwo jakby z naszego najbliższego otoczenia wie, że pracujemy nad tymi wadami. Natomiast złe intencje z gruntu są czymś niszczącym zarówno osoby, do których one są skierowane, jak i nas samych. Kochani, postarajmy się, jeżeli tylko możemy, wyeliminować złe intencje, na to miejsce wsadzić przebaczenie, przyjaźń, koleżeństwo, miłość. <clears throat> Biorąc pod uwagę, że summa summarum raz, raz żyjemy na tym świecie, więc tym bardziej nie opłaca się pielęgnować w sobie zawiści, pielęgnować w sobie chęci dokopania komuś, zrobienia, wyrządzenia komuś krzywdy. Unikajmy złych intencji. Nic, absolutnie nic nie hamuje naszego wzrostu duchowego, naszego wzrostu wewnętrznego, jak złe intencje. Zapraszam już jutro na kolejny odcinek Żaru z nieba.